Za nami dwudzieste trzecie Mazowieckie Dni Rolnictwa, stulecie doradztwa rolniczego na Mazowszu. Serdecznie zapraszamy na krótką relację z tego wydarzenia.
Dziękujemy patronom honorowym, patronom medialnym, wystawcom, partnerom, sponsorom, wszystkim, którzy odwiedzili pole doświadczalne i teren wystawy podczas dwudziestych trzecich Mazowieckich Dni Rolnictwa, a przede wszystkim dziękujemy wszystkim pracownikom Mazowieckiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, którzy zaangażowali się w organizację dwudziestych trzecich Mazowieckich Dni Rolnictwa, stulecie doradztwa rolniczego na Mazowszu.
Na wystawie w Poświętnym prezentujemy ciągniki rolnicze i maszyny komunalne firmy Kubota. Mamy również w swojej ofercie maszyny Kverneland, Pichon, Weidemann i innych producentów.
Warto pamiętać o tym, że, że działania naukowe często zamykają się w obrębie laboratoriów czy też biur, gdzie wypracowywane są różne metody, są też budowane różne wizje realiz- do, potrzebne do realizacji tego nowego rolnictwa w okresie zmiany klimatu. Natomiast niezbędnym elementem e, tutaj jest komunikacja z, tak naprawdę z odbiorcą naszych idei i pomysłów. Jednym ze sposobów na to jest po prostu wizyta na e, Dniach Rolnictwa, chociażby tutaj w Poświętnym, dzięki którym możemy spotkać się z rolnikami i w pewnym sensie wejść w interakcję z naszymi użytkownikami ostatecznymi.
Przede wszystkim promujemy spożycie świeżych owoców i warzyw, w tym przypadku w postaci koktajli owocowo-warzywnych. I jeszcze to jest połączone z odrobiną wysiłku fizycznego, czyli jazda rowerem stacjonarnym. A drugą częścią naszej tutaj bytności, naszej działalności, aktywności jest część rękodzielnicza.
Jesteśmy na Mazowieckich Dniach Rolnictwa w Poświętnym. Mamy okazję tutaj zaprezentować nasze dwa rozwiązania. Pierwsze to Halvetic, czyli synergia glifosatu i najnowszej technologii B G T oraz kompleksowe rozwiązania herbicydowe w kukurydzy. Halvetic to rozwiązanie ułatwiające pracę rolników. Jest to rozwiązanie do nieselektywnego zwalczania chwastów, w którym rolnik nie musi już stosować adiuwantów, siarczanu amonu czy środków antypiennych.
Jest to maszyna produkcji szwajcarskiej, e, firma EcoRobotic, model A R A. Maszyna jest w stanie wykonać oprysk bardzo precyzyjnie, e, nie dotykając rośliny uprawowej, a likwidując chwasty. Ewentualnie, jeśli będziemy odżywiać rośliny, możemy odżywić tylko, e, rząd roślin uprawianych, przykładowo buraka, tylko odżywką. Maszyna jest sześciometrowa. Na sześciu metrach znajduje się sto pięćdziesiąt głowic. Są, jest sześć kamer, które są odpowiedzialne za robienie zdjęć i rozpoznawanie rośliny uprawowej od chwastu.